23 czerwca 2025 roku świat obudził się z wiadomością, że amerykańskie samoloty bojowe uderzyły w irańską elektrownię wzbogacania paliwa w Fordow. Fordow, głęboko zakopana pod górą w pobliżu Komu, była najbardziej ufortyfikowaną irańską placówką nuklearną, symbolem oporu i źródłem globalnego niepokoju. Lata dyplomacji, sankcji i gróźb nie zdołały powstrzymać irańskiego postępu nuklearnego. Decyzja USA o uderzeniu była kalkulowanym ryzykiem, sygnalizującym koniec cierpliwości i gotowość do ryzykowania wojny regionalnej, aby powstrzymać nuklearny Iran. Obrona Fordow była potężna. Warstwy skał, zaawansowane systemy obrony powietrznej i elitarna ochrona wojskowa. Jednak atak pokazał przytłaczającą przewagę technologiczną, lata wywiadu i tajnych operacji, które zakończyły się jednym niszczycielskim ciosem. Przesłanie Białego Domu było jasne. Żadne ambicje nuklearne nie będą tolerowane, bez względu na to, jak dobrze są chronione. Dla Irańczyków eksplozje w pobliżu Komu oznaczały punkt zwrotny. Dla świata był to początek obawianego konfliktu. Pytanie nie brzmiało już czy, ale co teraz? Świat wstrzymał oddech, czekając na odpowiedź Iranu. Uderzenie na Fordow było przygotowywane miesiącami, zaaranżowane przez amerykańskich i izraelskich planistów wojskowych. Wspólne ćwiczenia na Morzu Śródziemnym maskowały próby prawdziwego ataku z bombowcami Stealth i F-35 mapującymi trasy i testującymi irańskie systemy obronne. Agencje wywiadowcze pracowały na najwyższych obrotach, aktywując siatki w Iranie w celu ostatecznego potwierdzenia celów. Dyplomaci zapewnili ciche wsparcie ze strony kluczowych państw Zatoki Perskiej, podczas gdy europejscy sojusznicy byli informowani o postępach nuklearnych Iranu. Zespoły cybernetyczne zakłócały irańskie sieci dowodzenia, a satelity dostarczały obrazy w czasie rzeczywistym. W przeddzień ataku piloci otrzymali ostatnie odprawy, w pełni świadomi historycznej wagi misji. Podczas gdy świat mówił o pokoju, koalicja była gotowa na wojnę. Burza miała się rozpętać.
Operacja Pustynne Kowadło rozpoczęła się od samolotów stealth i dronów, które siały chaos w irańskich systemach obrony powietrznej. Cyberataki przerwały łączność, otwierając okno dla głównej siły uderzeniowej. Bombowce B-2 zrzuciły pociski Massive Ordnance Penetrators. 30-tysięcznofuntowe bomby zaprojektowane do rozbicia podziemnych hal Fordow. Bomby przebiły górę, detonując z siłą sejsmiczną i zawalając zakład wzbogacania. Druga fala uderzyła w bunkry dowodzenia, zapewniając całkowite zniszczenie.
Cała operacja trwała mniej niż 15 minut. Myśliwce rozpoznawcze potwierdziły katastrofalne zniszczenia. Fordow został pogrzebany. Gdy samoloty wycofały się, rozpoczął się nowy i niebezpieczny rozdział na Bliskim Wschodzie. Świat przygotował się na eskalację.
Odpowiedź Iranu była natychmiastowa. Najwyższy przywódca Chamenei wypowiedział wojnę i zamknął cieśninę Ormuz. Ten ważny szlak wodny, przez który przepływa 1/3 światowej ropy, nagle stał się strefą wojny. Irańskie szybkie łodzie rojnie oblegały tankowce, miny morskie zaśmiecały szlaki żeglugowe, a rakiety celowały w każdy statek, który sprzeciwiał się blokadzie. Ceny ropy podwoiły się w ciągu 2 dni, giełdy runęły, a codzienne życie na całym świecie zostało wywrócone do góry nogami przez rosnące koszty. Piąta flota marynarki wojennej USA zmobilizowała się, aby przełamać blokadę, rozmieszczając lotniskowce i trałowce. Bezpośrednie starcia wybuchły między siłami USA i Iranu, zamieniając cieśninę w chaotyczne pole bitwy. Świat obserwował, jak jedno uderzenie przerodziło się w pełnowymiarową konfrontację morską. Wstrząsy gospodarcze rozprzestrzeniały się globalnie. Stawka nigdy nie była wyższa. Konflikt nie był już regionalny, był globalny. Światowa arteria energetyczna była oblężona. Uderzenie na Fordow i blokada Ormuz podzieliły świat. Rada Bezpieczeństwa ONZ pogrążyła się w wzajemnych oskarżeniach i impasie. USA broniły swoich działań, podczas gdy Chiny i Rosja je potępiły. Rosja eskalowała, grożąc uzbrojeniem Iranu w zaawansowaną, a być może nuklearną, technologię. Widmo proliferacji nuklearnej zawisło nad światem, wywołując wstrząsy w stolicach zachodnich. Sojusznicy NATO byli podzieleni, niektórzy wspierali USA, inni wzywali do deeskalacji. Ból gospodarczy i strach przed szerszą wojną pogłębiły rozłam. Świat był spolaryzowany, a Rosja podsycała płomienie. Kryzys stał się globalnym impasem. Pomimo chaosu, inwazja lądowa na Iran nigdy nie była brana pod uwagę. Wielkość Iranu, jego teren i zaciekle nacjonalistyczna populacja sprawiły, że okupacja była koszmarnym scenariuszem. Zachodni przywódcy, naznaczeni doświadczeniami z Iraku i Afganistanu, wiedzieli, że koszty ludzkie i polityczne byłyby katastrofalne. Irańskie wojsko było przygotowane na wojnę partyzancką, a nie na otwartą bitwę. Społeczeństwo nie miało apetytu na kolejny niekończący się konflikt.
Zamiast tego Zachód polegał na nalotach, sile morskiej i sankcjach, aby wywrzeć presję na Iran. Cel: zmusić Iran do powrotu do negocjacji, a nie do okupacji. Ale ta strategia niosła ze sobą ryzyko długotrwałego, destabilizującego konfliktu.
Świat balansuje teraz między kruchym pokojem a katastrofalną eskalacją. Jedna droga, kontynuowane ataki i presja ekonomiczna zmuszają Iran do negocjacji, kończąc jego ambicje nuklearne w zamian za zniesienie sankcji. Druga, Iran, wspierany przez Rosję, zintensyfikuje ataki, aktywuje swoich sojuszników i ryzykuje szerszą wojnę regionalną. Jedno błędne posunięcie może wywołać totalny konflikt o niszczycielskich globalnych konsekwencjach. Gospodarka załamuje się, uchodźcy uciekają, a porządek międzynarodowy się rozpada. Dla zwykłych ludzi rośnie niepokój i trudności. W tym spolaryzowanym świecie kluczowe są zrozumienie i świadoma presja publiczna. Obywatele muszą szukać prawdy, opierać się demonizacji i domagać się dyplomacji. Ostatnia nadzieja na pokój może spoczywać na zaangażowanym, poinformowanym społeczeństwie.